Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Takie cuda dzisiaj będą się działy na kanale. Będziemy robić zupę, najprostszą tak naprawdę zupę na świecie, zupę kimchi. Ja akurat resztkę jem na śniadanie, bo mam ostatnią fazę na taką zupę, ale w tym vlogu zrobimy sobie drugą. Pokażę Wam, jak to jest naprawdę błyskawiczne i super smaczne. I mam nadzieję, że się czymś zainspirujecie. Po śniadaniu właśnie się zbieram do fryzjera, bo dzisiaj zmieniam kolor i ścinam włosy na krótko. <laughs> Nie żartuję. Nie zmienię koloru i chyba nie zetnę włosów, także nie będzie to może najbardziej fascynująca wizyta, ale spotkam się z Sandrą, więc bardzo się z tego cieszę.
Jest i Sandra! Akurat zaczęłam nagrywać. Chodź, bo tutaj już mówiłam, że się spotykamy. Dzień dobry, to nasza gwiazda, która dzisiaj będzie...
Dzisiejszego spektaklu.
No tak, <laughs> przestań. No ja się dzisiaj trochę spóźniłam, bo był objazd, także przepraszam bardzo. Był objazd przy Torwarze. Nie wiem, co tam się stało.
Ja pomyliłam tramwaje.
Rozbrat, ale... No właśnie, ale widzisz. No i, ale dojechałam. 15, tam 17 minut, ale jestem. Także przepraszam jeszcze raz. No i co dzisiaj robimy?
No właśnie mam pomysł na cieplejszy blond.
Cieplejszy.
Bo w modzie w tym sezonie są ciepłe blondy.
Czy ja jestem taka modna?
Oczywiście, że tak.
Nie, chyba nie. <laughs>
Ale nie żółte. <laughs> Nie będę żółtym.
Nie żółte? No bo właśnie dzisiaj rozmawiałam z moimi córkami, one mówią, mamo, tylko nie zmieniaj koloru, proszę cię, i długości.
No.
Co ty na to?
Pomyślę nad tym.
<laughs> Nie mam nic do gadania, no ładnie. No dobra, to zaczynamy. Że tylko wam pokażę salon jeszcze raz, bo na razie nikogo nie ma, prawda?
Nie ma nikogo. Jesteśmy sami.
Także to jest nasze stanowisko. Nasze, <laughs> znaczy Sandry.
Dobra, dzisiaj nasze.
Nasze. I słuchaj, ja bym wzięła jeszcze ten szampon, bo tutaj widziałam chyba, że jest, bo mi się właśnie skończył. Jakby co.
Który szampon?
No ten Labiotic, tak?
A, no.
Dobra, to go kupię zaraz. Jeszcze tylko wam pokażę. Jest dużo kosmetyków. Ja na przykład taki jeden szampon tutaj kupuję. O ten. On też jest w internecie, ale Sandra mi liczę, że da jakąś zniżkę na niego. Swoją. No zobaczymy, czy mi da. Ale na pewno go wezmę tak czy siak. No jest naprawdę dużo stanowisk. Piękny widok. Dzisiaj jest bardzo ciepło. Także można się zrelaksować. Są super rośliny. Tam zazwyczaj stoi choinka. No te rośliny są piękne. Muszę pomyśleć nad takim okazem do siebie. No i tyle. A mój dzisiejszy strój dnia jest bardzo prosty, bo mam na sobie dżinsy z Zary, które mam już bardzo wiele lat. Koszulkę szarą z 303 i buty z Isabel Marant. I tyle. Włosy do dopracowania. No jakieś takie pasemka tutaj jasne widzę. Na razie siedzę pod Dmuchawą, jak ja to nazywam, żeby szybciej mi złapał kolor i Sandra powiedziała, że będzie kładła jakiś toner z ciepłym blondem, więc zobaczymy, jak to się skończy. Mam nadzieję, że dobrze się skończy. Dzisiaj pogoda jest no, taka cały czas ciepła, ale zrobiło się pochmurno, bo rano było słonecznie, a teraz już jest trochę bardziej buro. Efekt końcowy bombowy. Sandra, zadowolona jesteś ze swojej pracy?
Bardzo.
Bo ja jestem bardzo zadowolona i nawet mi się tak zakręcają włosy. Pięknie.
Bo
Kolor.
<laughs> wymodelowałyśmy naturalnie.
Tak, modelowany. Wszystko jest po prostu idealnie. Więc wpadajcie do Sandry, zostawię Wam linka i pierwsza konsultacja jest gratis, prawda?
Tak, dokładnie tak.
Więc możecie przyjść się tam dowiedzieć co i jak i umówić się na wizytę. Mam w ogóle bardzo duży problem z przesłaniem filmu, bo już od piątku próbuję przesłać jeden film, a tak naprawdę od poniedziałku on mi się cały czas renderuje. Zdarzyło mi się podczas mojej kariery YouTube'owej może 3 razy, może 4, takie pliki, które się zacinają w pewnym momencie i coś tam się dzieje i on po prostu mieli, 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 nie może tego zmienić. Także miałam wrzucić film w poniedziałek, <laughs> miałam wrzucić film w środę, bo to jest jeden zaległy film. Co prawda znowu jakiś tam mierzymy, ale chcę go wrzucić przed filmem z naszej podróży, takim vlogiem, więc już te wszystkie filmy będziecie widzieć na pewno na kanale, a ten zobaczycie później w kolejnych vlogach. Natomiast chciałam, żeby on był jako pierwszy, dlatego czekam, aż <laughs> mi się prześle. No ale nic, no to nic takiego się złego nie dzieje. Mam nadzieję, że mi to jakoś tam wybaczycie. Wracam do domu i dzisiaj mam ochotę na zupę. Znowu w sumie na zupę kimchi i pokażę Wam bardzo prosty przepis, bo jest to błyskawiczne i ekstra proste, pyszne, zdrowe, bardzo aromatyczne, bardzo smaczne, takie naprawdę niespodziewane. I na przykład jak będziecie mieć gości, myślę, że to jest super pomysł, żeby podać taką zupę, bo robi się ją w 5 minut, a smakuje jak z najlepszej restauracji. Jestem już w domu, teraz możecie zobaczyć w świetle dziennym, jak wyglądają moje włosy, kolor, cięcie. Bomba, dla mnie bomba, absolutna. Jeżeli chodzi o obiecany przepis, to teraz sobie go błyskawicznie zrobimy, mianowicie zupę kimchi. Polecam Wam serdecznie, bo to jest super zdrowe, no i też bardzo proste, tak jak wspominałam. Kimchi możecie kupić na przykład w Lidlu. Akurat tą paczkę kupiłam w Lidlu, coś około 9 zł.
Pamiętam, że wcześniej kosztowało 6, no teraz jest to trochę droższe. Można też dodawać do mięs, ryb i tak dalej, do jakiegoś tam gulaszu. Natomiast myślę, że ta zupa jest bardzo fajnym pomysłem, szczególnie na tą porę, bo jest rozgrzewająca, jest bardzo aromatyczna. Tak jak wspomniałam, no i błyskawiczna. Potrzebujemy do tej zupy kimchi. Najlepiej jakieś dwie łyżki bulionu, jeżeli macie na przykład zamrożone, ja mam zamrożone w kostkach. Do tego cebula i tą cebulę będziemy najpierw sobie podsmażać. Ja tutaj sobie przygotowałam już garnek, zresztą zaraz Wam wszystko pokażę z bliska. I na takim małym oleju ja myślę, że dodam niecałą łyżeczkę oleju ryżowego. Podsmażę cebulę, to jest taka jedna mała cebula. Do tego jeszcze sobie pokroiłam boczniaki. No nie jest to może takie idealne, bo powinny być jakieś inne grzybki, ale mam boczniaki i na te boczniaki akurat mam ochotę. Jest to totalnie opcjonalne. Do tego będziemy potrzebować ziarna sezamu. Ten sezam biały najlepiej jest sobie trochę podsmażyć, czy nawet podprażyć bez żadnego oleju i dodać na sam koniec. Natomiast ja bym tylko dodawała prosto do cebuli i boczniaków. Do tego potrzebujemy tofu. To może być każde tofu zwykłe. Ja mam akurat takie aromatyczne, które kupiłam w sklepie z żywnością specjalnym. Natomiast takie tofu jest dostępne również w sklepach, tak? Typu Biedronka i Lidl, także tym się nie musicie przejmować. I mam takie pierożki. Te pierożki będę dodawała dzisiaj. One są z krewetkami. To są takie pierożki dim sum, też możecie kupić w supermarkecie, jak również wodorosty wakame, zależy jak to mówi. To są bardzo fajne wodorosty, super zdrowe. Znowu powtarzam, chyba powinnam nazwać tego vloga super, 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 super ekstra. Natomiast one wyglądają mniej więcej tak. Wsadzamy je do wody lub do zupy, pęcznieją, są zdrowe. Są bardzo smaczne i również nie tylko do zupy, ale możecie tak sobie jeść zwyczajnie. Namoczycie w wodzie chwilę i są naprawdę bardzo dobre. Mają mnóstwo witamin i warto jest się skusić na nie. I tyle. Pierwszy krok to podsmażamy cebulę. Jeżeli macie ochotę, możecie tą cebulę sobie podsmażyć na patelni. Natomiast ja uważam, że w jednym garnku wszystko będzie smaczniejsze, bo aromaty przejdą. Jeszcze nie otwierałam tego sezamu, bo miałam ostatnio czarny sezam. Więc kupiłam biały sezam. I kupiłam ten biały sezam w Biedronce.
Czy tam w Lidlu, już teraz nie pamiętam. To na pewno kupiłam w Lidlu, więc jest w Lidlu, a w Biedronce to kimchi jest często w słoiczku. Też możecie sobie zostawić, no bo wtedy dłużej może postać. I zaczynamy. O, już możemy wsadzać cebulę. Cebula, boczniaki. Możecie opcjonalnie dodać cukier trzcinowy, bo wtedy się fajnie skarmelizuje ta cebula, ale nie musicie. Ja dzisiaj nie będę tego dodawała. Na przykład. Do tego biały sezam. Myślę, że tyle wystarczy. No i czekamy. Tak jak mówię, jeżeli dodacie cukier trzcinowy, to Wam się to fajnie skarmelizuje, więc jest to zalecane. Można też dodać na przykład łyżkę przecieru pomidorowego na tym etapie, jeżeli chcecie, żeby ta zupa była bardziej pomidorowa. Ja tego nie zrobię, bo wolę sam smak. No dobrze, na tym etapie dolewamy wody. Myślę, że tyle wystarczy. Wszystko mi tutaj paruje. Chciałam Wam pokazać jeszcze z bliska, jak to wygląda. To są te pierożki, a tutaj mamy tofu. Tak jak mówię, to moje tofu jest smakowe, może być każde inne. No i teraz będziemy dodawać kimchi. No, to jest chyba jakieś takie wyjątkowo ostre, muszę powiedzieć. Wow. Yummy. Ale zapach. Uwielbiam. Tak jak wspominałam, to jest tak aromatyczne, że naprawdę więcej przypraw tutaj nie potrzeba, ale oczywiście każdy z Was zdecyduje, jak lubicie jeść taką zupę najbardziej, bo może czegoś tam będziecie potrzebować. Ja uważam, że nic już tutaj nie trzeba dodawać, jeżeli chodzi o przyprawy. Kolejny krok to tofu pokrojone. Ale to jest zapach. Obłęd. Oraz wodorosty. Pamiętajcie, że one zmienią swoją postać. Jakby co, zaraz zresztą zobaczycie. O, trochę za dużo tego mi się wysypało tutaj. Ale nic. Wystarczy. No i praktycznie zupa jest gotowa. Jeszcze tylko pierożki.
Widzicie? Od razu zaczynają być wielkie i długie i to jest bardzo zdrowe. W ogóle taka zupa. To jest samo zdrowie. Praktycznie mamy wszystko gotowe.
W tak zwanym międzyczasie, kiedy zupa do siebie dochodzi, pokażę Wam moje znaleziska, bo byłam tak w Carrefourze i kupiłam nożyczki, bo były potrzebne, oraz kleje. 3 kleje po złotówce. Złoty 10, przepraszam, nie po złotówce. W Sinsayu znalazłam przepiękną spódniczkę, taką słodką, która idealnie będzie się sprawdzać na zimę i na lato. 15,99. W Sinsayu też były 164 te spódniczki. Na przykład ja mam taką koleżankę, która jest niska, malutka i ma małą stopę, więc ona się ubiera na dziale dziecięcym, ponieważ większość rzeczy jest dla niej za duże. I tak samo buty, chociaż mówi, że w TK Maxie często tam udaje jej się coś znaleźć, jak szuka. 15,99. Fajnie wygląda, jest fajnie uszyta, taka do wszystkiego, do tańca i do różańca. No i w Zarze kupiłam taką opaskę, bardzo ładny kolor. Były też gumki i fajny materiał. Nie wiem, czy to widać, tak średnio, szczerze mówiąc. O, teraz chyba widzicie lepiej ten kolor. Jak również skarpetki 22,90. Takie 3 sztuki. Fajne kolory. No i za kostkę, bo u nas jakiś jest problem i praktycznie nie ma w ogóle za kostkę skarpetek. Wszystkie są letnie. Znaczy no nie wszystkie, no ale wiecie jak to jest. I do tego jeszcze tej ostatecznej promocji za 19,90, czyli 72% off. Kupiłam taką bluzkę mojej córeczki. Jest taka bardziej bluzka do ćwiczeń, ona ma taki śliski materiał, można powiedzieć taki materiał sportowy. No i spodobał mi się wzór. Na narty, nie na narty, jakieś tam zajęcia. Myślę, że jest spoko, jest trochę większa, no ale była jedyna i stwierdziłam, że jak to jest 72% off, no to można by się pokusić. Dobra, jak tam? Coraz lepiej. Jeszcze Big Glossy, które przed chwilą do mnie przyszło. Pastel Paint. Zobaczmy, ja nie lubię od razu patrzeć na tą książeczkę. Lubię mieć niespodziankę, więc najpierw otwieram, a później będę sprawdzała. Jeżeli jakiegoś produktu nie znam. Maska gwiszcz na pryszcz.
Do tego mamy maseczka peeling odświeżająca. Maseczki się zawsze przydają. Do tego mamy pastel. Proszę, proszę. Niezwykle łatwy w stosowaniu kremowy toner do koloryzacji włosów. Ciekawe, taki różowy bardziej. Maseczkę z glinki, ratunek dla skóry po użyciu maseczki ochronnej. Bąbelkująca maseczka do twarzy oczyszczająca z limonką i cytryną. Gliss Total Repair. Chętnie tego spróbuję. Następnie żel do rąk z Organic. Super sprawa. To mi się przyda. Soraya. Mineralny hydrożel. Nawilżenie cery mieszanej i tłustej. Pierre René, pędzelek. Zawsze się przyda. Ja pędzelków mam dość sporo, ale sporo też używam. Zielone mydło dermatologiczne. Spróbuję. Sporo pielęgnacji. Oraz Red Blocker, aktywny kompres w masce do skóry wrażliwej i naczynkowej. Właśnie chciałam to powiedzieć, że jeżeli macie skórę naczynkową, to ta seria jest w ogóle bardzo fajna. Moja siostra ma taką skórę naczynkową i bardzo jej pomaga. I też zawsze jak coś tam mam, to jej pokazuję i ona mówi, a mam to, albo tego jeszcze nie próbowałam i generalnie wszystkie te produkty jej się sprawdzają. Jeżeli ma się skórę naczynkową, to myślę, że to jest dobry kierunek. Teraz jest czas na naszą zupę. Sprawdźmy, czy jest już gotowa, a po zapachu wydaje mi się, że tak.
Jeszcze tylko tak z bliska chciałam Wam pokazać te szampony, bo może ktoś będzie zainteresowany. Labiosthetique, szampon do suchej skóry głowy i taki balsam, który też używamy na skórę głowy i nie spłukujemy go.
No i proszę, zupka gotowa. Do tego możecie dodać szczypiorek, macie ochotę, jak również podprażone ziarna sezamu. Ja je dodaję trochę wcześniej. No i tutaj mamy pierożki. Wszystko tak, jak powinno być. Jeżeli macie ochotę, możecie również dorzucić na etapie smażenia cebuli jedną łyżkę przecieru pomidorowego. Ja tego nie zrobiłam.
No i to byłoby na dzisiaj tyle. Bardzo serdecznie Was zapraszam do przepisu, żebyście spróbowali, bo to jest naprawdę bardzo łatwe i pyszne, też takie zaskakujące, trochę inne. Szybka zupa, ale jednak taka nieoczywista. No, myślę, że mało kto się spodziewa. Jak do kogoś przychodzi, jaka dzisiaj zupa, to powiesz zupa z kimchi, <laughs> pomidorowa czy rosół. Serdecznie Was zachęcam, jeżeli macie ochotę, to możecie zrobić tą zupę i otagować mnie na Instagramie hashtagiem gotuję z MissPK lub otagować mnie, mój adres. Wtedy łatwiej będę mogła znaleźć Wasze zdjęcia i udostępnić u siebie. Smacznego, dzięki za oglądanie, trzymajcie się ciepło i do miłego zobaczenia, buziaki. Pa, pa!